Dzień dobry, witam na wideowpisie. Właściwie niedługo minie już rok, tak mniej więcej teraz mija rok, kiedy prowadzę całego wideobloga i cały czas się denerwuję, nagrywając to wszystko. A chciałbym teraz opowiedzieć tak naprawdę o tym całym sezonie, który był także na wideo wpisach, bo tak naprawdę już się sezon zakończył. Teraz już kończę swój wypoczynek po sezonie, zaraz zaczynam drugi, ale tak naprawdę może po kolei. Przede wszystkim chciałem życzyć wszystkim Polakom, którzy będą startować w niedzielę na Hawajach, wszystkiego najlepszego i żeby połamali, no może nie życiówki, bo Hawaje są ciężkie do łamania życiówek, ale żeby zajęli jak najlepsze miejsca. Przede wszystkim chciałem życzyć wszystkiego najlepszemu, najsympatyczniejszemu i z najlepszych Ironmanów w Polsce, czyli Marcinowi Koniecznemu, żeby pokazał, na co go stać i żeby nie dał się wiatrom, które są na Hawajach. No a oprócz tego oczywiście wszystkiego najlepszego dla Roberta Stępniaka, który jak zawsze jest mocny i zawsze będzie robił świetne wyniki. Kurwa. A to się wytnie. Czekaj. Więc przede wszystkim chciałem życzyć wszystkim Polakom jak najlepszych występów na Hawajach. Hawaje są już w niedzielę, więc wszystkiego najlepszego. Szczególnie dla Marcina Koniecznego, którego bardzo lubię, bardzo znam. Jest bardzo hipersympatyczny i niech złamie życiówkę. Nie, chyba z życiówki tam nie zrobi ze względu na bardzo ciężkie warunki, ale niech osiągnie jak najlepszy wynik. To samo życzę Robertowi Stępniakowi, który jak zawsze jest hipermocny i supermocny.